Dzień dobry, Wojtek Kurzyński. Chciałem zaprezentować dzisiaj najbardziej zaawansowany technicznie silnik Minnkoty. Jest to model ULTERRA 80 z I-Pilotem. Silnik ten jest w pełni automatyczny. Obsługujemy go za pomocą pilota, ewentualnie za pomocą kontrolera nożnego. W trzech zdaniach chciałbym przedstawić budowę tego silnika. Tak jak tu widzimy, to jest główka, w której jest pełna elektronika, łącznie z anteną GPS. Mamy tutaj przewód bardzo gruby łączeniowy. Jest to on bardzo elastyczny. Głównie chodzi o to, że jak silnik pracuje i trzyma pozycję, on musi być na tyle uciągliwy, żeby się nie zerwał. Tutaj mamy dodatkowy przewód do przetwornika, bo ten silnik jest wyposażony w dodatkowy przetwornik do łowienia wertykalnego. Pawęż tutaj jest z bakelitu. Jest to bardzo mocny i bardzo wytrzymały materiał. W zasadzie jest nie do złamania. Może zademonstruję najfajniejszą funkcję tego silnika. Tak jak widzieliśmy tutaj, teraz wyciągnę go. To rozwiązanie jest dobre dla ludzi, którzy sami wędkują, którzy sami lubią wyjazdy czy wyprawy samotne na ryby. Jeśli tutaj można zobaczyć, mamy na dole umiejscowiony przetwornik. Jest to mocna wersja, jest to 24-woltowa wersja silnika. Głównie dlatego, żeby też, przez to, że to jest duży silnik, ale też, żeby obsłużyć wszystkie te elektryczne silniczki, które sterują tym wyciąganiem i wkładaniem silnika. Śruba użyta w tym silniku jest najbardziej zaawansowana, jest z twardego bakelitu zrobiona, bardzo odporna. Tutaj specjalnie powyginane są łopatki, żeby silnik działał na zasadzie strumienia, żeby lepiej odpychał, po prostu lepszą sprawność miał. I ta powierzchnia łopatek jest też zaostrzona, że w razie wpłynięcia w jakieś tataraki, ewentualnie roślinność, ona ładnie sobie radzi, ładnie tnie. Przy okazji jest bardzo wytrzymała. Są częste pytania, dlaczego tutaj jest tylko dwie łopatki. Firma Minnkota przeprowadziła setki badań i stwierdziła, że nie potrzeba jest tutaj trzeciej łopatki, bo nic by to nie dało, jedynie tylko obciążyło niepotrzebnie silnik, a sprawność by w ogóle nie wzrosła.
Pilot dostarczony przez producenta jest to wersja ta podstawowa, ale na tej wersji tak naprawdę jest wszystko, co jest potrzebne każdemu wędkarzowi. Najfajniejszą opcją w tym silniku jest oczywiście inteligentna kotwica. Na czym to polega? Mamy GPS zbudowany w silniku, który po naciśnięciu tej funkcji silnik automatycznie pilnuje nam tej pozycji. Jest to bardzo przydatne na tych łowiskach, gdzie nie chcemy straszyć ryb po prostu spuszczaniem kotwicy. Dalej, tutaj mamy śrubę, mamy szybkości, mamy <clears throat> sterowanie silnikiem lewo-prawo, oczywiście kurs. Poza podstawowymi funkcjami, jak sterowanie silnika, jest tutaj ciekawa opcja nagrywania. Wchodzimy sobie w menu, ustalamy nagrywanie i możemy tą samą trasę powtórzyć. Pedał nożny tak naprawdę dubluje wszystkie funkcje, które mamy w pilocie. Mamy tutaj funkcję obsługi automatycznego wyciągania kotwicy plus trimowanie. Mamy szybkość, którą regulujemy za pomocą właśnie tego posuwaka. Mamy funkcję kotwicy plus funkcja autopilot. Ustawiamy sobie kurs, wciskamy ten przycisk i silnik nam trzyma po prostu kurs, w który chcemy podążać. Oczywiście podstawową funkcją tego pedała jest sterowanie lewo-prawo. Poprzez naciśnięcie butem kierujemy lewo albo prawo, a tutaj załączamy śrubę napędową. Jest to bardzo wygodne, bo możemy sterować nożnie, a przy okazji możemy wędkować, mamy ręce swobodne. Chciałem Państwu zademonstrować elektryczne opuszczanie i trymowanie głębokości zanurzenia tego silnika. Dzięki temu, że możemy precyzyjnie trimować ten silnik, możemy pływać po bardzo płytkich zbiornikach, bez uszkodzenia, bez uszczerbku na tym silniku. Chciałem zaprezentować sterowanie tym silnikiem na bardzo płytkiej wodzie.
To jest bardzo ciekawa opcja. Możemy zacumować tą naszą łódkę. Po wciśnięciu tej funkcji kotwicy silnik automatycznie będzie utrzymał pozycję łodzi.